Hejka kochani, pokażę Wam dzisiaj tutorial na e, słupek. Więc tak, jak macie zrobiony już łańcuszek, no to tak, e, bie, nawlekamy nitkę, e, przewlekamy przez oczko. Mamy tutaj y, trzy nitki na y, szydełku. Bierzemy znowu nitkę. Na, prze, przewlekamy tylko przez jedną. Mamy znowu trzy. Nawlekamy i przekładamy przez te wszystkie trzy. Tak. Ok. Jeszcze pokażę kilka razy. No, to tak. Bierzemy przez pętelkę, przez oczko raczej. Yy, tu mamy trzy. Bierzemy znowu przez jedno. Bierzemy znowu i przez raz, dwa, trzy. Jeszcze pokażę z dwa razy. To tak, bierzemy przez pętelkę. Mamy trzy. Bierzemy przez jedną pętelkę. Bierzemy przez trzy pętelki. Ok, jeszcze raz pokażę. Nawlekamy przez oczko. Tu mamy trzy. Bierzemy przez jedno. Mamy trzy. Bie- nawlekamy przez trzy. Przekładamy. I powstaje nam półsłupek, znaczy nie półsłupek, e, słupek nawijany. No i wow! E, opanowaliście ze mną wszystkie e, te takie wzory ogólnie. Takie podstawowe. Mm, więc no. I w kolejnym tutorialu już będzie tutorial na Magic Ring. Więc oczekujcie. A Magic Ring oczywiście pomaga. E, no, przy Magic Ringu można zrobić każdego pluszaka. Więc no. Oczekujcie, bo może jeszcze dzisiaj się pojawi. Więc bye!